Cześć wszystkim, tutaj Byku i mam nadzieję, że przygotowaliście sobie jakieś stroje kąpielowe, bo zaraz znów zanurzymy się w brudny świat Max Payne'a po długiej przerwie. W sumie z drugiej strony to nago też się można kąpać, więc mniejsza o stroje, tak czy siak. Zapraszam was na czwarty odcinek, zagrajmy w Max Payne. E, chyba tutaj skończyliśmy. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Wierzcie mi, lepiej, żeby Muerte się nie wkurzył.
Aha, dobra, już jakieś rozmowy słychać.
Panowie, przejdźmy do interesu.
Dobra. Mniejsza o większość, robimy rozpierduchę, może mnie i zabiją, ale dobra, mniejsza z tym. To nie ma najmniejszego znaczenia w ogóle, bo po prostu po tak długiej przerwie mam wielką ochotę nagrywać. Eee, sobie zagrać w końcu, nagrać coś, w końcu coś wrzucić.
Wierzcie mi, lepiej, żeby Muerte się nie wkurzył.
Dobra. Byłem chory, jestem chory dalej, podejrzewam, że w stu procentach się nie wyleczyłem, ale chęć nagrywania po prostu jakby przemogła jakieś tam niedoskonałości zdrowotne i stwierdziłem, a, chrzanie to nagrywam, tak? No i efekt jest taki, jaki widzicie, albo raczej zobaczycie zaraz.
Bardzo dawno temu aresztowałbym ich za handel narkotykami.
Tak czy siak, zobaczmy, co tu jest, painkillersy, jasne, że tak, czemu nie? Eee, czemu też na początku powiedziałem, że chyba tutaj skończyliśmy? Otóż dlatego, że po prostu a,
Na stole leżał klucz.
już kiedyś wcześniej nagrałem ten odcinek, tyle, że po prostu on się nie nagrał. Tak, nagrałem, tylko że się nie nagrał, prosto. W sensie przeszedłem już ten fragment jeszcze przed moją chorobą. No więc tak, będę wiedział mniej więcej, co się dzieje i szczerze to parę ciekawych scenek chyba przyjdzie nam dziś obejrzeć.
Przezroczyste pojemniki zawierały zieloną ciecz, Walkiria. To była brudna forsa.
Dobra. Mniejsza to wszystko. Też już słyszę niestety na słuchawkach, że z tego całego rozpędu zapomniałem sobie zmienić konfigurację głośników z pięć jeden na dwa zero. No ale nic. Będziemy sobie jakoś z tym radzić. Mało życia trochę, w sensie mocno ranni jesteśmy. Więc zajrzyjmy do kibla, coś może tu będzie ciekawego. Albo i nie. Spuśćmy tutaj wodę w tych pisuarach, bo oczywiście brudale... Brudale? Brudale? Brudasi? Dobra, nieważne, mniejsza z tym. Brudni ludzie! Nie spuścili na pewno. Tak. Mhm. Do not disturb. Czy dla was też wygląda to jak zachęta? Tylko zaraz, zaraz odnowimy sobie trochę życia, zmniejszymy ból, który odczuwa nasza postać. Sobie przy okazji sprawdzę, czy się to nagrywa, nagrywa się, dobra. Więc tak, zapiszemy się. Wszystko pięknie na razie. Dobra, gdzie tu się zapisać? Tutaj się zapiszemy. Dobra, fajnie, fajnie.
No i co? Chyba będziemy oglądać jakąś scenkę, podejrzewam. Rodzajową.
Dwaj wściekli zabójcy, gotowi poderżnąć sobie nawzajem gardła, wchodzą do pokoju obok. Wygląda na to, że zaraz się powykańczają. Jednak nie, siadają przed telewizorem i rozwiązują sprawę za pomocą komputerowej gry Kung Fu.
Mm.
Mówię ci, Candy, byłem tym tak zdołowany, że udusiłem ich kablem konsoli do gier.
Och, Rico, jesteś niegrzeczny.
Oj, jestem, to prawda.
Mm.
Rico Muerte, słynny Alfons.
A tyś kto do diabła?
To glina!
Muerte sięgnął po broń.
Dobra. Tak, scenka rodzajowa obejrzana, więc od razu się zapiszmy ponownie. Oczywiście Max Payne należy do tych gier, które nie certalą się i po prostu pokazują generalnie cały brud w postaci, w czystej postaci, tak.
To Payne!
Pokazują cały brud w czystej postaci. Dobra. Oczywiście, no, policjanci no, mają to chyba w zwyczaju troszeczkę, że lubią wszelkie zabawy przerywać, więc tym razem nie mogło być inaczej. Dobra, spróbujmy zabić wszystkich bandziorów, co nie będzie pewnie łatwe, tam jest jakaś zdzira jeszcze z pistoletem, podejrzewam. Ale to ją widzę, tylko zastanawiam się. Dobra, to ona strzela tak, ona ma tylko pistolet. Dobra, no to zapiszmy się jeszcze raz. Przezor-, przezorny zawsze ubezpieczony. Teraz jest kwestia taka, jakby ją to wykończyć. Czym przede wszystkim? Czym? Może tym. A włączmy slow-motion mode. I postrzelajmy normalnie niczym z maszynowca w tej brzydką twarzyczkę. Chyba dedła, co? Jak myślicie? No tak, tylko całe praktycznie mm, bullet-time straciłem. No ale nic, nic, nic. Nie ma to znaczenia. Jakoś sobie damy radę, jak zawsze. Prawda? Jesteśmy amunicję. To rozwalmy, jeszcze nie będzie im potrzebne, tak mi się wydaje, coś dziwnym trafem. No i co? Weźmy sobie Mołotowa. Podejrzewam, że to się przyda. I znów się zapiszmy. Tylko nie pamiętam, który klawisz za to odpowiada, więc będę się na razie zapisywał w ten sposób. Chyba, żebym sobie przypomniał. Moment, moment, moment. Gdzieś to chyba w sterowaniu powinno być, nie? Tak na logikę. A ruch.
Walka o... Czemu mi to robicie? Dobra, nie to nie, nie to nie. Nie muszę się zapisywać, dobra. To była najgłupsza śmierć ever. Po prostu te drzwi otworzyły się zbyt wolno. Właściwie nie otworzyły się wcale. No właśnie, to chciałem zrobić, ale oczywiście gra stwierdziła, że po co, po co byku, po co? Niepotrzebne ci jest, niepotrzebny ci jest tak nagły sukces. Tutaj, prawda? Tak, no i gonimy świnkę bez portek, a raczej z portkami na dole. Ale jak biega ludzie, to też jest dobre. Strach dodaje ludziom skrzydeł. No to wygląda. Lepsze to niż Red Bull. Co tak zamierzasz strzelać? Może będziesz musiał przeładować w końcu, czy jesteś jak Chuck Norris? Czy tam inny Rambo? I nie musisz przeładowywać. Dobra, chyba trzeba po prostu tak sekwencyjnie w niego strzelać. W końcu padnie, mówię wam. Albo mi się amunicja skończy, jedno z dwojga. Już tam makarenę tańczy, to już jest dobrze. Chyba nową broń zyskamy, jak się uda go pokonać. Kurde, no i zaraz mnie zabije jeszcze, no to by była wielka szkoda. Giń! Brutal zginął. Proszę bardzo, da się? Da się. Nie! Skąd wy się bierzecie w takiej ilości? Za co? Kurde, za co, no? Nie, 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 nie. Potrzebuję dwóch beret. Ty, ty, ty. Ginże, facet. No byłaś. Och, wybrnęliśmy z tego jakoś. Może niezbyt mężnie, bo wymagało to taktycznego odwrotu, ale... Wiecie, liczy się efekt. Wiecie, co się liczy. Reniferek w dziczy. <laughs> Taki świąteczny akcent. Już po świętach, ale mniejsza z tym. A, w ogóle to mam nadzieję, że wam się święta udały.
Antyczna centralka telefoniczna była wciąż sprawna.
E, pod względem atmosfery to akurat może u mnie nie było zbyt ciekawie, bo akurat nie, nie wnikając w szczegóły, no to jednak bardziej była to karykatura świąt tak naprawdę pod względem atmosfery niż prawdziwe święta, ale mniejsza z tym. Natomiast pod względem prezentów, o tak, no to tu wam powiem, co dostałem, co jakby jest moim faworytem wśród prezentów tegorocznych. Dostałem kubeczek po prostu o pojemności zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra, więc po prostu prawdziwy kubeczek Zagrajmera, wiaderko. Tak, więc to jakby naprawdę mnie cieszy. Okej, zapiszmy się ponownie. Zaraz znowu jakąś scenkę rodzajową chyba będziemy oglądali.
Tak mi się coś zdaje przynajmniej. Coś jest, nie? Dobra.
Z tyłu recepcji znajdowała się stara centralka telefoniczna. Nawet dziecko umiałoby założyć na niej podsłuch. Łatwo sobie wyobrazić tłustego Alfonsa, jak ze słuchawkami na uszach przeżywa udawane orgazmy i przekleństwa dziwek z hotelu. Oto krwiobieg Nowego Jorku. Teraz jednak słychać tam było zupełnie inny rodzaj.
Szefie Gognitti, to Max Payne przyszedł, rzucił się na nas. Zabił, och! Chyba sobie jaja robisz. Przecież to tylko jeden glina. Oby to był żart. Rozwalcie go! Co za problem? Halo! Halo!
Wieść, niczym śmiercionośny wirus, rozeszła się po zepsutym układzie krążenia miasta. Oto nadchodzi bestia. Nazywa się Max Payne.
I nosi koszulę w Jaguara. <laughs> Dobra, bestia jak bestia. Po prostu gościu za dużo przeżył być może. Dobra. Co my tu mamy? Klub. No, zapowiada się ciekawie. Hmm. Jakiś, jakiś obrót, półobrót, cokolwiek. Jednoręki bandzior. Drugą rękę mu urwało. Wygramy, nie wygramy. Wielkie losowanie. Blisko, blisko i jeb. Oczywiście jeb. Po co wygrać? Po co? Masz ty blisko, masz trzy nuty. Zastanawiam się, czy w tym kiblu ktoś, ktoś się czai na mnie, czy nie. Wygląda na to, że nie. Dobra. W takim razie idziemy dalej. Co on robi?
Myślisz, że możesz mnie okradać? Wiesz do cholery kim jestem, wiesz?
No kim, no kim? Będziesz mi tu mojego jednorękiego bandziora niszczył. Nigdy. Ale oberwał z shotguna w czapę. Jeszcze żyje. Nie no. Wyjątkowo wytrzymały bandzior. Ta maszynka już raczej zbyt wiele kasy nie ukradnie. Dobra. Gdzie mam iść? Chyba tutaj. Oho. No to wygląda. Tam chyba będzie jakaś strzelanina. Tak przynajmniej mi się to zapamiętało. F pięć zapis był? Tak, ha. Ta pamięć. Dobra. Wystarczy skoczyć? Nie. Wystarczy zrobić tak, okej. Uzi, chodź. O, jaka muzyczka. Jaka muzyczka. Uszowaląca. Bullet-time. Nie, nie zabijecie mnie, zobaczycie. Ja sobie radę dam z wami. Nie wiem jeszcze jak, ale to nic. Macie Mołotowa. Smacznego.
Czemu ta muzyczka musi być taka głośna? Dobra, nie wiem, czy to ma jakiś sens. Może wezmę jakiegoś mocniejszego gnata. Desert Eagle. Ten myśli, że jest ukryty za tym słupem. Dobry gościu, dobry ziomek. Wystajesz. A ja go nie mogę trafić. Dobra, trafiłem. Liczy się efekt jak zwykle. I rzucamy się i jeps w głowę. Aha, pięknie, aż wyleciał za drzwi. Prawda, no, bronie tak raczej nie działają, że mają taki odrzut aż, ale co tam. Ładnie to wyglądało przynajmniej. Znów przydałoby się jakieś zasilenie życia, ale oczywiście nie ma jak. Wciskamy ten klawiszek kwadratowy niczym klocek. I wychodzimy na dwór. Rozglądamy się. Lewo, prawo, lewo, czy nic nie jedzie. <laughs> Bezpieczeństwo musi zostać zachowane, prawda? Przede wszystkim. Rozdział piąty. Niech przemówi broń.
Odwrócić się, odejść i olać to miasto. To byłby mądry wybór. Ale widać nie byłem zbyt mądry. Kamienice należące do Lupino były zapuszczonymi melinami, w których gnieździły się różne przybytki.
Wyjąłeś mi to z ust.
Sklep z trunkami, lombard, pralnia prowadzona przez mafijnych lichwiarzy i tak dalej. Nie wiem jakim cudem, ale wiedzieli, że jestem gliniarzem.
Słodka okolica.
Wiedzieli też, że po nich przyjdę. I na pewno czekali na mnie z bronią w ręku. Melinę Lupino rozświetliła eksplozja. Wybuch bomby zamienił śnieg w płynne złoto, a słup ognia sięgnął nieba.
To mogło wyglądać ciekawie.
Płomienie odbijały się w szybach czarnego Mercedesa, który bardzo wolno jechał ulicą, jakby kierowca robił sobie wycieczkę krajoznawczą. Przyjrzałem się uważnie pasażerowi tego samochodu. To był Władimir, szef miejscowej rosyjskiej mafii, sól wokół Punchinello.
Na pewno rusek. <laughs> Mówiłem, że rusek. Od razu było widać.
Coś mi mówiło, że byłem świadkiem wojny gangów.
Na tych obrazkach, rysuneczkach jakoś to tak wszystko lepiej wyglądało. Aha. No tak, oczywiście. Cysterna poszła w pizdu.
Innymi słowy, jak po prostu sprawić, żeby można było gracza odgrodzić od reszty miasta. Nie trzeba było się martwić o, o to, że żeby jakieś niewidzialne bariery poustawiać.
W pobliskim budynku wybuchła kolejna bomba. Miałem szczęście. Zbiry w środku byli nieźle wystraszeni. Jednak istniała też druga strona medalu. Wewnątrz mogły tykać następne bomby, a policja była już pewnie w drodze.
Skoro tam coś wybuchło, to jestem pewien, że tam właśnie zmierzamy.
Apartament Jacka Lupino znajdował się na samej górze.
Przydało trochę zdrowie podreperować.
Tak przynajmniej było przed wybuchem.
Trochę ból uśmierzyć. Nie mylić z uśnieżyć, bo to tak trochę. No bo słyszę, jak coś gada, ale nie wiem co. A może weźmy podwójnego tego. Jak mu tam, o, te. Ingramy. Zapiszmy się. I skaczemy. Na główkę. Na główkę do bandziorów. Rozstrzeliliśmy ich. Tak jak się należało. Dobra. Tak to jest sklep należący do bandziorów, z tego co widzę, więc rozwalenie tutaj wszystkiego wcale nie jest takim przestępstwem, jakby się mogło zdawać. Nie, po co ty marnujesz amunicję? Oj, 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 ale ten działa. Jak to nie działa? Działaj! Dobra. Może naprawienie <laughs> przez uderzenie baseballem nie jest najlepszym pomysłem. No, nie ma to znaczenia. Nie chcesz, nie działaj. Tu coś? Nie. To wygląda na zamknięte, tu się nie da wejść. No. Ostatecznie w sumie wolę widoczne bariery niż niewi- niewidoczne, niewidzialne bariery.
Nagłówki okazały się przygnębiające.
Logiczne.
Gazety nazywały mnie krwawym mordercą. Wycie wiatru zgrało się z coraz głośniejszym dźwiękiem policyjnych syren. Byłem ścigany przez mafię i poszukiwany za morderstwo. Też miałem ochotę wyć. Jającą lekturą.
No w sumie, no... Normalka, prawda? Noc, śnieg, prawda? Facet tego siedzi, znaczy stoi, czyta jakieś, kurcze, ogłoszenia lokalne w gazecie i zaczyna wyć. Nie no, obrazek taki bardzo typowy, no. Jasne, czemu nie? Przynajmniej, Max, jesteś dosyć sławny, słuchaj. Co, znów się zapiszemy? Dla bezpieczeństwa. O, no tak, od razu, kurde. Wszyscy. Ale dostał. Ładnie. Wąskie gardło tutaj mamy, więc spróbujmy ich tu zwabić. Bo nie, tego nawet nie trzeba zwabiać specjalnie. Trzeba mu strzelić w głowę.
Podejrzewam, że nie przeżyje zbyt wielu wystrzałów, właśnie. No, tego też trzeba będzie... O, dobra, pięknie to wyszło. Ale droga gro, pro, proszę cię, naprawdę cię proszę, daj, że zdrowia, daj, że żyć. Daj, że żyć. W ogóle da się coś to z tymi dźwiękami jeszcze zrobić? Czy się nie da dźwięk? Czemu efekty jakby nie, nie przekładają się na głośność tutaj dialogów? Może mi ktoś powiedzieć? Dobra, nieważne. Znów save. Stara dobra taktyka save and load nigdy nie zawodzi. Czy coś? Czy coś? Być może? O, znowu jakiś mroczny budynek. Pewnie pełen ćpunów. O, już słyszę ćpunów. Po pięknych lokacjach jesteśmy tutaj ciągani. Macie pistolce czy nie macie? Dawać amunicję. Masz cela, brachu. Masz cela. Prawie tak dobrego jak ja. Dobra. Tych dwóch już mi nie zaszkodzi. Te drzwi są zamknięte. O! Budynek się rozwala, świetnie.
W budynku było mnóstwo ładunków wybuchowych.
Te drzwi są zamknięte, ale spoko, tutaj mamy klucz. Więc otwórzmy je. Zaraz, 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 zaraz. O, w ten sposób. Dobra, pyk. I zobaczcie, jaka rakietka. Bium, bum, jeb. Ciul. I drzwi otwarte.
Ej, ty.
Nie, no ale skądże się tam wziął? Miałeś zginąć od razu od wybuchu, facet. Nie baw się, kurde, w jakiegoś nieśmiertelnego, ukrytego ninja. Ktoś jeszcze? Na pewno ktoś jeszcze. O, o, a czemu ty wyjmujesz broń? Jesteś ćpunem, nie stać cię na broń. Czemu wszyscy ćpuni mają broń tutaj? Jakiś warunek, kurczę, pozwolenia, uzyskania pozwolenia na broń w Ameryce, czy jak? Nie, nie potrzebują chyba pozwolenia na broń. Nie sprzedamy panu broni, nie jest pan ćpunem. Ćpam herbatkę. A, dobra, o, do, spoko, spoko. Masz tu gnata. Nie, no jeszcze was więcej. Znaczy, no okej, no nie ma sprawy, no. Ołowiu starczy mi dla wszystkich, słuchaj. Cie.
O, jak on pięknie mi pod lufę wlazł. O, to było niepotrzebne, żeby się tak rzucić, ale to...
Ej, ty!
Błędy zawodowe, niech to szlag. Czemu żeś się tak ukrył? Fajnie, że oni tak te makarenę tańczą, bo jest czas się podnieść. Dobra, dobra, fajnie. Ktoś jeszcze? Dobra, zobaczmy, co w tych szafkach jest. A, telefon! No dobra, to wiecie co, ja tak sobie myślę, że ten telefon bierzemy w następnym odcinku, więc dzięki bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało, że może się nawet trochę stęskniliście w trakcie tej całej przerwy w nagrywaniu. No i co, do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się.